Otwieramy. To, o nie, znowu ten kurdupel. Ale nie, przynajmniej głowę ma jakąś fajną. To, co jest fajne, a nie powiedziałem o tym wcześniej, to to, że jest zawsze więcej dłoni niż trzeba. Tak, mamy dwie postacie, a zawsze jest sześć dłoni. Jakby się jakaś zgubiła albo połamała, bo z innych klocków już nam się dłoń połamała i by mielibyśmy problem, ale na szczęście tutaj tych dłoni jest zdecydowanie więcej. Zawsze więcej niż trzeba, więc powiedzmy, że jest spoko. No i teraz jak to połączyć? No pewnie zielona ręka będzie od niego. No i chyba brązowa też będzie od niego. Ja dopiero widzę, że na kamerze tego nie było widać. No on raczej będzie miał dłonie jak człowiek. No i teraz tak, aha, dobra, na pewno będzie miał naramiennik z miejscem na katanę z tyłu. To jest, uważam, super. Fu. I ubiera zielony hełm. Ubierzmy teraz tego złola. Wężon dzidziuś, ale już jednego dzidziusia mam, to trochę szkoda. A przynajmniej głowa taka konkretniejsza. Dajemy mu czarne dłonie. I teraz zastanówmy się, co z tymi brońmi, bo nie ma do nich żadnej instrukcji. Tu logika podpowiada, że to ma być zaczepione z tym. Okej. Więc logika dalej podpowiada, że to powinno być zaczepione z tym. Chyba. No tak. Teraz on by mnie mógł mieć... Nie, to jest bardziej taka wężonowa broń. Czyli co? On będzie miał coś takiego i coś... A może to jest coś takiego? A co to, coś osobnego? A co, jakiś dzwonek? Nie. To albo będzie tu, na dole miecza, co jest dość śmieszne, albo to będzie na dole tego kiścienia. W każdym razie będę się musiał dowiedzieć. Czwarty zestaw wygląda w taki oto sposób. No, powiedzmy, nie jest to zestaw najpiękniejszy, ale też nie jest to zestaw, któremu czegoś by specjalnie brakowało.